Na mnie tym razem, nie? Nie w kamerkę. A Dominika, dobrze mówię? To stań tu troszkę bliżej. O! Bo z Kają za bliziutko się stałyście. Dobra, uwaga. Trzy, cztery. Głowa, remiona, kòlana, piãtë, kòlana, piãtë, kòlana, piãtë. Głowa, remiona, kòlana, piãtë. Òczë, ùszë, szëja, nos. Òczë, ùszë, szëja, nos. Głowa, remiona, kòlana, piãtë, kòlana, piãtë, kòlana, piãtë. Głowa, remiona, kòlana, brzëch. Pò kaszëbskù gôdóm bëch. I co?